Teraz propozycję takiego letniej wersji, wręcz powiedziałbym karaibskiej wersji piosenki Aniele. Masz kilo w zanadrzu taki beat? Okej. Ja mam 40 lat, ty masz 20 lat, przed nami siódme niebo. Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił. Podryw to dobry pomysł na wieczór.
Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił.
Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Panienko, pod twe okienko uderzam jak Juan. To ja, Luis Fernandez, Mez Don Juan. To jedna z moich taktyk, styl, ale romantyk błyszczący intelektem. Tajemniczy jak sekret, szalony jak breakdance. Wpadnij w moje szpony, to pewne będzie nieźle hardkorowo jak Onyx. Mam pomysł, tylko mi uwierz, daj się uwierz, ej, pomyśl. Ja i ty, i gromy z nieba. Nie patrz na przeciwności, rozpal serca płomyk. Dla ciebie pisałbym wierszem, poezji tomik. Och, jesteś wybuchowa jak proch, nawijam dla ciebie Włoch. Wykrzyknąłbym mamma mia, jesteś pięknym zjawiskiem, iskier czas, czas dla nas. Dzwony miłości już biją na alarm, hipnotyzujesz jak morska syrena, dziewko. Nie przestanę śpiewać ci serenad, choć śpiewam kiepsko. Dziewczyno jak wino, uderzasz do głowy.
Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił.
Podryw to dobry pomysł na wieczór. Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Dziewczyno jak wino, uderzasz do głowy.
Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił.
Podryw to dobry pomysł na wieczór. Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Druga, druga, druga opcja. Podryw na hip-hopowca. Nieprawdopodobny upał, idzie jakaś ryba. Niezła dzida, prędka akcja, wędka, spławik. Stoisz vis-a-vis niej i zaczynasz prawić, mówisz haj, haj, mam haj, haj.
Haj, haj, hajs, hajs.
Daj, daj się poderwać.
Aj.
Znam wielu rap artystów z naszych teledysków. Mam więcej fejmu niż Dre, więcej fejmów niż Fiskus. Nie wiem czy undergroundem, powiedz blazing, yo baby, jestem amazing, amazing, gorący jak Jay-Z. Jest popyt na hip-hopy, wiem, że też słuchasz czarną muzę. No ty by nature, no co ty, ja też ich lubię.
No ty no co ty, ja też ich lubię.
Zaproszę cię na mój jacht, jeśli dasz buzi. Rejs zatoką jacuzzi, jazz cruising. Wykorzystam szansę jak Patrice Loco, mam na ciebie oko. Dziewczyno jak wino, uderzasz do głowy.
Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił.
Podryw to dobry pomysł na wieczór. Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Dziewczyno jak wino, uderzasz do głowy.
Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił.
Podryw to dobry pomysł na wieczór. Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu.
Ho, ho, 3, Ślesin! Ślesin! Wszyscy głośno! Ślesin! Ślesin! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Wielkie dzięki, Ślesin! A na koniec zrobimy to tak, ej! Po robocie, nie gadamy o robocie. Po robocie idziemy w jednym korowodzie. Po robocie zarywamy noce, alkohole, wale, w szale, stale, wale, dalej, nalej, ej! Po robocie, nie gadamy o robocie. Po robocie, idziemy w jednym korowodzie. Po robocie zarywamy noce, alkohole, wale, w szale, stale, wale, dalej, nalej, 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 nalej.
Już ci nalałam, chodź, chodź.
Zaszaleję z wodą dzisiaj, niegazowaną. Wasze zdrowie, Ślesin! Zróbmy na koniec to bardzo mocno. Jak się bawicie po robocie?
Wszystkie ręce w górę!
Ruszam, na co dzień nie nawijam o luksusach, ale dziś wieczór wbijam się do Lexusa. Wiem, to takie płytkie, takie przykre, życie takie szybkie, takie brzydkie. Dziś odsuwam na bok te rozkminy bez spiny. Są tylko dobre rymy, mocne driny, gorące dziewczyny. Czy są tu? W porządku, to wszystko jest na porządku dziennym, na porządku nocnym, na początku skoczmy skosztować jakiś napój wyskokowy, potem zapodamy trochę rapu z głowy. DJ Skill gramofony i na z tej strony, Mezo z tej strony, a wy jak się bawicie po robocie? Po robocie, nie gadamy o robocie?
Po robocie!
Idziemy w jednym korowodzie. Po robocie zarywamy noce, alkohole, wale, w szale, stale, wale, dalej, nalej, ej! Po robocie, nie gadamy o robocie.
Po robocie!
Idziemy w jednym korowodzie. Po robocie zarywamy noce, alkohole, wale, w szale, stale, wale, dalej, nalej. Dalej, nalej, fale akustyczne, walą po uszach, to jest autentyczne. Panny zbierają punkty za wrażenia artystyczne. Bawią się fantastycznie, kilka z nich wygląda, że ślicznie. Jedne ciało krzyczało, że ślicznie. Za dużo wypiłaś, lepiej prześpij się. Jutro powie, że ten wieczór tylko przyśnił się. Nie daje za wygraną, mówi zagrajmy singla. Choć dobrze wie, nie ma przed sobą singla, kochana. Szukaj szczęścia na castingach, od rana muszę wpaść do studia, nagrać singla. Poza tym kończy mi się kasa na koncie, znam się na sporcie. Spotkajmy się na korcie, to jedyny singiel, jaki może nas spotkać. Sorry, muszę spadać. Po robocie, nie gadamy o robocie.
Po robocie!
Idziemy w jednym korowodzie.
Po robocie!
Zarywamy noce, alkohole, wale w szale, stale, wale, dalej, nalej, ej! Po robocie, nie gadamy o robocie.
Po robocie!
Idziemy w jednym korowodzie.
Po robocie!
Zarywamy noce, alkohole, wale w szale, stale, wale, dalej, nalej.
Cieszcie się młodością, bo dorosłość uderza w was już tak na ostro i wali ostro w mordę. Dziś w rewanżu będziemy chlali ostro w mordę, formę trzymaj, bo dopiero się zaczyna. Przy nas nasi są na trzy na szynach, mogą co najwyżej robić przy maszynach na nocną zmianę. Mamy mocno wychlane już, zróbcie trochę miejsca, ale rzeźnia. Idę na powietrze, to otrzeźwia, to orzeźwia krótkie chwile szczęścia. Trzecia za 20 wiruje cały wszechświat, a ja jestem ze wszechmiar content. Chociaż mocno już gubię wątek, na starość kupię sobie bujany fotel i powiem wnukom, jak się bawiliśmy w Ślesinie. Po robocie, nie gadamy o robocie, idziemy w jednym korowodzie, zarywamy noce, alkohole, wale w szale, stale, wale, dalej, nalej, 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 ej, po robocie, nie gadamy o robocie, idziemy w jednym korowodzie, zarywamy noce, alkohole, wale w szale, stale, wale, dalej, nalej.
Po robocie. Po robocie. Po robocie. Po robocie. Po robocie.
Przy wódce mam zdolności przywódcze, przy łyżce błyszczę w towarzystwie, przy browarze każdą rozmowę przeprowadzę, przy winie chętnie coś o laskach przewinę. Przy wódce mam zdolności przywódcze, przy łyżce błyszczę w towarzystwie, przy browarze każdą rozmowę przeprowadzę, przy winie chętnie coś przewinę o inie.
Dalej, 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 dalej.
Wszyscy razem z nami głośno! Po, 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 po robocie!
Po robocie!
Po, po, po!
Po robocie! Dalej, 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 dalej.
Po, po, po!
Po robocie!
Po, po, po!
Po robocie! Dalej, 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 dalej.
Cały Ślesin na koniec! Po, po, po!
Po robocie!
Po, po, po!
Po robocie! Dalej, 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 dalej.
Po, po, po!
Po robocie!
Po robocie! Po, po, po!
Po robocie!
Po robocie!
Ej!
Wielkie dzięki, Ślesin! Życzymy wam wspaniałej imprezy. Bawcie się dzisiaj do białego rana. Jesteście po robocie. Wiecie, jak dbać o swoje sakrum. Wiecie, co ważne. Trzymajcie się. Dziękuję serdecznie za doping. Zróbcie wielkie, potężne brawa dla DJ-a Skilla. Wielkie brawa dla Iny!
Kłaniam się oraz największe brawa!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, to musi być stylizacja na gwiazdę, słuchajcie. Ale możecie wziąć dużo, dużo powietrza w płuca, żeby zrobić hałas dla Jacka Mezo Mejera!
Wielkie dzięki, Ślesin! Trzymajcie się, miłej zabawy, pokój!
Dziękujemy.
Wojtek, Wojtek, Wojtek. Pomału się czuję, jakbym był raperem, a byłem tylko z boku. Słuchajcie, jest ogień, prawda? Jeżeli tak, to chciałbym was usłyszeć. Słuchajcie, jak się tam czujecie, dobrze?
A lewa strona dobrze? A moja prawica przed i za! Słuchajcie, bardzo ważna sprawa. Chciałbym wywołać raz, ja wiem, że pani tu ma do mnie... Wszystko wiemy, wszystko wiemy, proszę pani, ja tu wiem, że pani już czeka z łopatką, żeby był dla... Proszę państwa, ale razem ze mną jest burmistrz Ślesina Mariusz Zaborowski. Powitajmy go raz jeszcze bardzo gorącymi brawami. Jest, podąża w naszą stronę sprawca tego wydarzenia.
Tak, i Mezo za chwileczkę, słuchajcie, jeszcze będzie, ale chodź Maciej. Słuchajcie, dajcie nam 2 minuty. Pozdrawiam oczywiście wszystkich tam z prawej strony, a zwłaszcza tego gościa Zbyszka, który mnie nagrywa. Słuchajcie, on śpiewał, że mam 20 lat, czyli już teoretycznie jest na scenie 20 lat. Zapraszam Bartka Cibora, bo za chwileczkę, słuchajcie, przy mega fajnej muzyce klubowej będziemy się bawić przez następne godziny, tak? A jutro Bartek prowadzi Dni Ślesina, Maciej gra jutro wieczorem, taka zamianka malutka. Natomiast słuchajcie, wyjątkowy wczorajszy dzień. Mezo śpiewał Ty masz 20 lat. Zapraszam Inę na scenę, chodź Ina do nas.
Ina, która, no, może 20 nie ma, 18.
Ale zapraszamy, chyba była mega niespodzianka Doniu dzisiaj, tak? Doniu, zapraszamy ciebie do nas. Ja też pamiętam, kiedy miałem 40 lat. Na moich urodzinach był Jacek. A Jacek wczoraj miał 40 lat, słuchajcie. Jacek, zapraszamy ciebie do nas.
Chyba wiemy, co z tym zrobimy, co, Ślesin?
Zapraszamy.
Wiemy?
DJ Skill, zapraszamy, chodź do nas. DJ Skill, masz podkład do 100 lat?
Uwaga! Moi drodzy, to ja chyba pozwolę sobie zaintonować.
Słuchajcie, Ina to... A jeszcze miałem powiedzieć bardzo ważną rzecz. Cały Bóg cię pozdrawia. Bóg jest z tobą.
Bóg jest ze mną zawsze.
Bóg jest z tobą. Słuchajcie, dla naszego cudownego, wyjątkowego gościa, jubilata, małolata, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje Mezo nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje Mezo nam.
Niech żyje nam.
Niech Mezo!
A kto?
Kto?
Mezo!
Kto?
Wielkie dzięki, Ślesin. Jestem wzruszony, wzruszenie odbiera mi mowę, ale jeśli pozwolicie, to może wspólnie tutaj z tymi przystojniakami i z Iną jeszcze wykonamy ważne na bis. Ciekawe, czy znają refren.
Ważny utwór to będzie, chłopaki.
Tak, ja pamiętam, ale
Chwilę poprosimy wersję profesjonalną podkładu.
poprosimy, ja sobie to zaraz wyskanuję, tutaj będę miał. O!
Lecimy!
O, ho, ho. Będę twoim raperem! Będę twoim raperem!
No to uwaga! Ważne, że potrafisz widzieć. Ważne, że dostrzegasz jego. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek!
Tu musi być
Po raz setny powtarzasz, że świat jest szpetny. Taki z ciebie sceptyk, na bok sentymenty. Mnie od wygranej dzielą centymetry. Finish, a ty mnie wciąż za to winisz. Masz prawo do własnej opinii. Okej, ja mam prawo mieć swoją filozofię. Ten imidż, optymizm jest ważny. Bez niego świat byłby straszny. Wszystko zaczyna się w waszych głowach. Możesz przyjąć to zawarte w naszych słowach, albo powtarzać hasła, że wszyscy kradną, a Polska to jedno To nie poprawi raczej sytuacji naszej demokracji.
wielkie bagno.
Nie wykorzystamy okazji, by jeszcze raz uwierzyć w słowo człowiek. Uwierzyć tak, aby to weszło w krwiobieg. Uwaga na finał! Refren! Cały Ślesin!
I ręce w górę klaszczemy wszyscy razem!
Lecimy!
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Ważne, że
doceniasz jego ogrom, to tworzy twój światopogląd.
Mariusz, to musi być!
Musi!
Tak jest!
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Ważne, że
doceniasz jego ogrom, to tworzy twój światopogląd.
Ej! To musi być!
Musi!
Gdybym nie wierzył w żaden ideał, już zawsze poddałbym mikrofon futerał. Teatr dawno by mnie strawił, Goliat rzeczywistości by mnie zabił. Ktoś sprawił, że mam chęć walczyć jak Dawid i powstrzymywać bieg pędzących lawin. To chyba ważne, że utrzymuję tą basztę. Po burzy czekam na tęczę nad miastem. Ważne, gdy patrzysz z nadzieją, że ta niedziela nie będzie ostatnią niedzielą. Że jak sobie pościelą ludzie, tak się wyśpią. Jaką postawę przyjmą, taką ujrzą przyszłość. Dla Ślesina pozdrowienia. Mamy sporo do zrobienia, by świat pozmieniać. Przyszłość jest tatuażem i w niej nie zmarzę.
Głośno lewa strona!
Wszyscy!
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Ważne, że
doceniasz jego ogrom, to tworzy twój światopogląd.
Hej! To musi być!
Musi!
Tak jest!
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Ważne, że
doceniasz jego ogrom, to tworzy twój światopogląd.
I głośno! To musi być! Musi! Ważne, że potrafisz widzieć Ważne, że dostrzegasz jego To kształtuje twój światopogląd.
dobro. ogrom.
Człowiek to musi wejść w drogę. Ważne, że potrafisz widzieć Ważne, że dostrzegasz jego To kształtuje twój światopogląd.
dobro. ogrom.
Człowiek to musi wejść w krwiomyk. To musi być. Nie słyszę. To musi być. Musi. To musi być. Musi. To musi być.
Musi.
Ślesi. To musi być.
Ślesi.
To musi być. To musi być. To musi być.
Musi tak.
I wyszło. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Nasz małolatek, jubilatek, nasz małolatek, jubilatek, 40-latek, Mezo.
Was a good day. Dzięki bardzo, pokój, miłego wieczoru.
Dziękujemy.
Znacie, on jest za sceną, ale na pewno usłyszy wasze oklaski. Raz jeszcze gorące brawa. Mezo, Mezo! Pan to wszystko nagrywa, proszę pana, żeby tylko taśmy panu starczyło. I znacie, najgorsza robota na świecie, jaka może być, to oni sobie wszyscy zeszli i zostawiają faceta w koszuli. Już jestem tak wymęły dzisiaj. Jest takie słowo w języku polskim, wymęły. Pani Agnieszka dobrze to zna, bo jest przyszłą polonistką. Więc czuję się wymęły, ale za chwilę pojawi się człowiek, który rozbudzi całe towarzystwo jeszcze takim...